Słuchajcie, ale historia się wydarzyła. Nagrywałem dla Was odcinek pod tytułem Co słychać w polskim kolarstwie i chciałem wspomnieć o dobrych wynikach Agnieszki Skalniak-Sójki, o występie polskich torowców w Mistrzostwach Europy, ale cały czas jednym okiem zerkałem na transmisję z wyścigu Classic HN, gdzie samotnie odjeżdżał Michał Kwiatkowski i jest, mamy zwycięstwo Polaka, także dogrywam to w tym momencie. Pełny odcinek jeszcze zobaczycie, ale trzeba o tym powiedzieć głośno. Jest pierwsze zawodowe polskie zwycięstwo w tym sezonie. Wcześniej, ponieważ to dopiero połowa lutego. No i to jest świetny prognostyk przed Mediolan Sanremo oraz wyścigiem Strade Bianche. Kwiato jest w dobrej dyspozycji, Kwiato pokazał, że nie należy go skreślać, że jeżeli wyścig dobrze się dla niego ułoży, to potrafi cały czas wykorzystywać swoje szanse, więc no ja jestem ciekaw, jak będzie wyglądała ta jego dyspozycja w tych dwóch ważnych wyścigach klasycznych rozgrywanych we Włoszech, ale trzeba się na razie cieszyć z tego, co jest. Jest pierwsze polskie zwycięstwo, a teraz zapraszam już do całego materiału. Nim jednak przejdziemy do tego materiału, to przypominam o zostawieniu subskrypcji, to motywacja do tworzenia dla Was kolejnych treści. Dziękuję. Bardzo dobrze na szosach Walencji zaprezentowała się Agnieszka Skalniak-Sójka, która zajęła szóste miejsce w klasyfikacji generalnej wyścigu Setmana Ciclista Volta Feminina de la Comunidad Valenciana. Był to wyścig, w którym sezon zainaugurowała też Kasia Niewiadoma. Kasi ten występ był dość anonimowy. Na pierwszym etapie nie udało jej się zabrać w trzyosobową ucieczkę z Anną van der Breggen, Demi Vollering oraz Marlen Reusser. Wszystkie pozostałe etapy zakończyła w peletonie, natomiast Aga zaprezentowała się świetnie, była siódma na pierwszym etapie, szósta na drugim, trzecia na trzecim i druga na czwartym. Zabrakło zwycięstwa, no ale nawet na tym finałowym odcinku przegrała tylko z Elizą Balsamo, czyli wybitną sprinterką drużyny Lidl Trek. W klasyfikacji generalnej pozycja szósta, cenne punkty do klasyfikacji rankingu Międzynarodowej Unii Kolarskiej. No i <laughs> trzeba sobie powiedzieć jasno, Aga jest w świetnej dyspozycji, ponieważ w tym sezonie tylko raz wypadła z pierwszej dziesiątki, ponieważ wcześniej była także szósta w trofeo Binissalem Andratx oraz dziewiąta w trofeo Palma Femina. Zakończyły się torowe Mistrzostwa Europy, które rozgrywane były w belgijskim Heusden-Zolder. No i niewątpliwie smutną informacją jest fakt, że reprezentacja Polski nie zdobyła ani jednego medalu. Musieliśmy zadowolić się czwartymi pozycjami, czy to Filipa Prokopyszyna w skreczu, co jest dobrym rezultatem, także Mateusza Rudyka w sprincie, czy naszych sprinterek, no ale nie ma medalu, nie ma tego, co najważniejsze, a zawsze przywoziliśmy jakieś krążki z tego czempionatu Starego Kontynentu.
Trzeba się zastanowić, w jakiej kondycji znajduje się obecnie polskie kolarstwo torowe, bo też listy startowe tych mistrzostw w poszczególnych konkurencjach nie były bardzo mocne, ponieważ jest to rok poolimpijski i wielu topowych zawodników zrezygnowało ze startu. U nas zrezygnowała też Daria Pikulik, która pewnie o ten medal by powalczyła. No ale cała reprezentacja bez ani jednego medalu w tylu konkurencjach, no absolutnie nie chcę winić tutaj zawodników, bo ja wiem, jak trudne oni mają przygotowania do tego typu imprez i ogólnie warunki przygotowań. Ale trzeba się naprawdę zastanowić, bo jeżeli jako kraj, który ma drewniany, zabudowany tor od wielu, wielu lat, my nie przywozimy medalu z Mistrzostw Europy, to znaczy, że coś jest nie tak. I patrząc na tę klasyfikację medalową, są takie kraje jak Czechy, Izrael, Norwegia, Irlandia, Rosja, Portugalia zdobyła 2 złote, 2 srebrne, 2 brązowe medale, a my bez ani jednego krążka. No jest to smutna informacja. Miejmy nadzieję, że kiedyś ulegnie to zmianie. Jakub Mareczko kolarzem Mazowsze Serce Polski. Jest to informacja niewątpliwie ciekawa. Też muszę przyznać, że dołożyłem swoją malutką cegiełkę do realizacji tego transferu, ponieważ to wszystko rozpoczęło się od jednego odcinka z cyklu Kolarskie Espresso. Po publikacji tego materiału skontaktował się ze mną Dariusz Banaszek. Wspólnie ustaliliśmy, jak zdobyć kontakt do Jakuba Mareczko, no i faktycznie ten transfer ostatecznie doszedł do skutku. Informacja o tyle też ciekawa, że ten zawodnik urodzony w Polsce, ale wychowany we Włoszech, Jakub urodził się w miejscowości Jarosław, ścigał się oczywiście na licencji włoskiej jako Włoch, ale od tego sezonu będzie jeździł na licencji polskiej, więc będzie polskim kolarzem, będzie zdobywał punkty na rzecz polskiej reprezentacji, więc jest to informacja jak najbardziej pozytywna. No, nie trzeba raczej mówić, że na poziom kontynentalny to jest świetne wzmocnienie. Jest to zawodnik, który ma na swoim koncie 50 zawodowych zwycięstw. Oczywiście znaczna większość z nich odnoszona czy to w Azji, głównie w Chinach, ale to jest dalej świetne wzmocnienie i to też jest zawodnik, od którego młodzi zawodnicy Mazowsze Serce Polski, tacy jak myślę Michał Strzelecki, Kacper Miętki, czyli potencjalni sprinterzy, będą mogli się wiele nauczyć. Także no myślę, że bardzo pozytywna informacja. W tym tygodniu ścigał się także Stanisław Aniołkowski, czyli polski zawodnik drużyny Cofidis. Jechał w wyścigu Tour de la Provence, czyli takim wyścigu pierwszej kategorii trzyetapowym, w którym swoje szanse mieli sprinterzy. Niestety Staszkowi na pierwszym i drugim etapie nie udało się dojechać w pierwszej grupie, co pozbawiło go szans na walkę w klasyfikacji generalnej. Na etapie trzecim zajął pozycję 10. No to chyba występ troszkę poniżej oczekiwań naszego zawodnika Cofidisu. Niestety jego kolega z drużyny, ale też rywal, jeżeli chodzi o pozycję w zespole, czyli Milan Fretin, wygrał Clasica de Almeria.
No i to był debiut Belga w tym sezonie, a to pokazuje, że jest naprawdę dobrze przygotowany. Nie wiem, czy to jest dobra informacja dla polskiego sprintera, no bo niewykluczone, że w tej hierarchii sprinterów Cofidisu będzie obecnie zajmował miejsce trzecie właśnie za Fretinem oraz za Brianem Coquardem. Zmieniły się troszkę plany startowe Michała Kwiatkowskiego, który pierwotnie miał startować w Portugalii w wyścigu Figueira Champions Classic, a następnie Volta ao Algarve, ale zdecydował się zmienić te plany i obecnie jedzie w wyścigu Classic Jaen. Jest 35 km do mety, ja tutaj cały czas zerkam na komputer, ponieważ oglądam ten wyścig. Michał jest w trzyosobowym odjeździe, który ma 34 sekundy przewagi nad peletonem. Wy już pewnie znacie rozstrzygnięcie tego wyścigu, ale ja nie ukrywam, że mocno kibicuję i mam nadzieję, że będzie to jakiś wartościowy rezultat Polaka, ale na pewno widać, że jest w dobrej dyspozycji Kwiato. A jeżeli chodzi o plany naszych zawodników, no to Michał po wyścigu Classic Jaen będzie przygotowywał się już do Strade Bianche. W tym roku wyścig po białych szutrach będzie rozegrany 8 marca. Kasia Niewiadoma natomiast szykuje się do Omloop Het Nieuwsblad, ten wyścig 1 marca, a Stanisław Aniołkowski ma pojechać dzień wcześniej w Kuurne Bruksela Kuurne, czyli też trzeba będzie zwracać na te wyścigi uwagę i patrzeć, jak idzie reprezentantom Polski. Rafał Majka natomiast 1 marca wystartuje w wyścigu jednodniowym Faun Ardèche. Na sam koniec informacja dość egzotyczna, ale wiem, że niektórzy z Was lubią tego typu smaczki, mianowicie Adam Bronakowski, czyli pierwszoroczny polski orlik, ściga się w wyścigu dookoła Algierii. Jest to wyścig 10-etapowy. Polak na pierwszym etapie był w ucieczce, został najaktywniejszym kolarzem tego etapu, trzykrotnie łącznie plasował się w drugiej dziesiątce. Także no, dobrze widzieć, że Polak ścigający się na co dzień w drużynie Team Technips, czyli włoskiej drużynie kontynentalnej, która jest takim nieformalnym zapleczem VF Group Bardiani, miał okazję już tak wcześnie rozpocząć ten sezon i tym samym dochodzimy do końca odcinka. Dziękuję za oglądanie, przypominam o zostawieniu subskrypcji i do usłyszenia.